Cześć, z tej strony NooNyMoon i witam Was już w szóstym odcinku tego wyzwania. Nie wierzę, że jesteśmy tak blisko końca. Bardzo się z tego powodu cieszę, jestem mega podekscytowana, ponieważ idzie nam naprawdę dobrze. Myślałam, że będzie gorzej, ale jest naprawdę fajnie. Dzisiaj myślę, że sobie spróbujemy gdzieś się wybrać, tylko musimy ogarnąć trochę rodzinkę. Także nie przedłużając już, zapraszam Was na ten odcinek. Miłego oglądania. Dobra, nasz Paweł tutaj zaprosił sąsiada. Z tego co pamiętam, tak, jest nasz sąsiad. Przyszedł na posiłek. Postaramy się może jakoś wykorzystać go przez dzieci, o ile jest to możliwe. Okej, Natanek sobie je. Zobaczymy, jak potrzeby innych dzieciaków. Kacperek odsypia, tu jest na zielono. Jest super, możesz wstać. Ciebie już obudzimy, zjesz. Tu jest ekstra. Ciebie obudzimy, żebyś też zjadła. Przepraszam, żebyś zjadł, bo to Filipek. Nie rozróżniam ich w tych piżamkach. I Nelka. Nelce damy jeszcze chwilkę pospać. Bo wiadomo, nie ma się co tutaj spieszyć nigdzie, jeżeli chcemy wyskoczyć gdzieś. Za dwa dni już mamy urodziny. A nie, to jest Paweł. Jezu, jak się przestraszyłam. osiemnaście dni, tak. Za dwa dni mamy urodzinki. Czy u wszystkich dzieciaków? Chyba powinno tak być, chociaż ostatnio jedni mieli trzy, jedni mieli cztery. O, tu mamy trzy na przykład. U Filipa też mamy trzy. I Nela też ma trzy. No ale dobra, wiadomo, zrobimy wszystkim dzieciakom w ten yy, zrobimy wszystkim dzieciakom w ten sam dzień urodzinki. Przyspieszymy sobie trochę czas. Nela, Nela. Maja, ty to w ogóle jesteś tutaj super. Co ty mogłabyś porobić? Nie, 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 nie bałaganimy. Może się pobaw? Będzie super. Tu widzę jakaś super rozmowa między dzieciakami. Możesz się przebrać. Ubierzemy się jakoś fajnie. Gdzieś wyjdziemy. Gdzie my to mamy? Mamy zmień strój. Ty jeszcze jesz. No dobra. Mhm, tu jeszcze śpimy. Dobra, chodź, wstawaj.
Natan ubrany. Kacper śpi, Kacper wstawaj, idziemy jeść. Tu jesteśmy ubrani. Kornelka może się ubrać. Chodź tu, chodź tu. W co my cię ubierzemy? Tutaj jakoś tak cię ubierzemy. Weronika ubrana. Filip, zapraszam się ubrać. Okej, i tutaj będziemy jedli, dobra. A Kacper? Kacper nie je? Aha, nie ma już nic do jedzenia. No dobra. Coś ci wyciągnę. Chodź, Kacper. Żebyś zjadł. Ojciec jeszcze trochę pośpi. I zaraz gdzieś lecimy. Może dzisiaj pójdziemy do parku jakiegoś. Na przykład. W sumie to dobry pomysł. Dobra, wstawaj, żebyś też zdążył zjeść. Żebyś zdążył się załatwić. A potem będziemy lecieli.
Kenwick Saflan.
O nie, w ogóle mamy noc, to gdzie my pójdziemy w nocy do parku? No to żem tego nie przemyślała. Bardzo nieprzemyślane. Ale w sumie, słuchajcie, póki wszyscy mają dobre humory, na wieczorny spacerek przed snem również można iść.
Baradawi. Alfana Dalopa.
Nie, nie popadajmy w paranoję.
Zapum Fubane. Lamina. Iroquois Refsig.
Także zabierzemy dzieciaki. E, w sumie Nela, to jest jesień, to musimy ci zmienić jednak strój. Na może trochę cieplejszy. Taki mamy w ogóle? Chyba już w czapki powinniśmy się ubrać. Tak mi się wydaje. Chyba nie jestem w błędzie. <laughs> Bo to tak zaletnio trochę jesteście ubrani. Dobra, powiedzmy, że to wiecie, chłodny jesienny wieczór, wieje, także trzeba się przebrać. Zmieniamy strój. Weronika, zmieniamy strój. Filip, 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 Filip. Ty też się musisz zmienić. Nie. Miało być to. O. I jeszcze ty. Tu, tu, tu. I Kacper. Dawaj, dawaj. Zmień strój. E, to tylko ta się nie przebrała. Maja. Maja się buntuje. I idziemy, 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 idziemy. Tylko on idzie jeszcze do toalety. I lecimy do jakiegoś parku. Może kogoś poznamy. Ojeju, no idź sobie stąd, bo on chce skorzystać z toalety. Sąsiad. No to fajny sąsiad. Potem przebierz się.
Na telefonie, no wiesz ty co. I gdzieś sobie pójdziemy. Podróżujemy sobie ze wszystkimi dzieciakami. Spróbujemy chociaż, żeby trochę urozmaicić tą rozgrywkę. Dobra, idziemy, idziemy gdzieś. Mhm. Tu mamy jakiś park. Zobaczymy, ale zobaczymy. Może do innego w ogóle miasta. Jakby można tak powiedzieć, że to inne miasto. Nie, tutaj nic ciekawego nie mamy. A wierzbowa zatoczka? Tu tak, no tak średnio. A w, aha, tu w ogóle nic nie mam. Ostatnio przecież chyba stawiałam. No może jednak nie. No dobra. A nie, tutaj już byłam. No to postawimy jednak na park w mieście. Obok domu, niedaleko domu. Co by się nie oddalać, żeby można było szybko wrócić. Lecimy do parku, słuchajcie. Oby nam się to udało. Mam nadzieję, że się uda. No i jesteśmy. I super. A to jest taki park. Tu można sobie usiąść. Szkoda tylko, bo dzieciaki nie będą miały się chyba za bardzo tutaj gdzie pobawić. Ale w sumie podejdź tutaj razem. Spędzimy ten czas wspólnie. Coś może tutaj porobimy. Szybciutko. Chodźcie, dzieciaki. Potem wrócą, to może <laughs> jak to śmiesznie wygląda. Idą sobie takie gąski, gąski, gąski do domu. Tam czasem któryś może pierdnie po drodze. No ale to takie tam, wiecie. Urok posiadania dzieci. Idziemy, idziemy. Jak to śmiesznie wygląda. Przeuroczo. O! Możemy? Mogą się dzieci bawić w liściach? Chodźcie, gąski. Nie, nie możemy się bawić. A jak się w coś pobawimy, tak w ogóle? Ta, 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 ta. Pleć androny. O! A, bo tutaj coś jest ciekawego. Okej, Paweł coś tam sprawdza. Obserwuje niebo. No dobra, Paweł, no to obserwuj. Patrz w te gwiazdy. A dzieciaki mogą się pobawić. Ojeju. No, zabrały jakieś zabawki ze sobą, więc może nie będą się tak nudziły. Niech sobie trochę czasu spędzą razem na świeżym powietrzu. Szkoda, że nie mają w sumie takich wbudowanych zabaw. Byłoby ciekawiej.
<laughs> O ja, co ty, co ty robisz? Co ty? Jeju, jakie przedszkole. Jakie przedszkole. No dobra, nie zwracajcie uwagi na tą godzinę, po prostu muszę dzieci wymęczyć. A tobie jak tam? A ty sobie tutaj chodzisz. A chodź może się pobaw. Będziesz grał dzieciom. Yy, to może chodź tutaj z tą gitarą. Co ty na to? Czy nie możesz? Pewnie nie możesz. A jak ci trochę ją tak przesuniemy? O, możesz pograć dzieciom na pianinie. Słuchaj. Nie ma problemu z tym. Bo to wiesz, trochę nienormalne, że o tej godzinie chodzimy. Wszystkie <laughs> stoiska pozamykane. A jest i plac zabaw. Ale czad. A to pewnie nie, nie, dla, nie dla nas, nie? My nie możemy pewnie. Tylko dzieci mogą. Hmm, szkoda. To pograj sobie. To pograj sobie na pianinku. Dzieci tutaj pomalują park w swoich barwach. Można i tak. To jest ich sposób na nudę. Wszystkie napierdzą. Tata pogra. Bardzo romantycznie generalnie. <laughs> Nie, no nie wierzę. <laughs> Chodźcie, popatrzcie, jak tata gra. Tata się uczy grać, słuchajcie. Da, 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 da. Lecimy. Ale czad. <laughs> Idą wszystkie maluchy. O, i nawet chyba tańczą. A nie, ona, ona się z niego naśmiewa. No nie. No nie. To jest po prostu dzień spędzony w, e, kulturalnie. Dzieci się umuzykalniają. Paweł się umuzykalnia. Miło spędzona noc. Trzeba dzieci wymęczyć. Nieważne o e, jakiej porze, dzieci trzeba wymęczyć. Po prostu. Dobra, Paweł, będziemy już musieli chyba dzieciaki powoli zabierać. Zabierać do domu. O, można zrobić fajerwerki. Chodźcie tutaj wszyscy. Chodźcie. Puścimy fajerwerki. Ale czad. Idą wszyscy? Chodź, zrobimy. Zrobimy fajerwerki? Będzie fajnie? Czy nie? Będzie fajnie? Wow, ale czadowo. Patrzcie, dzieci, jak super. Puszczamy fajerwerki. Ura!
Brawo, brawo. I co, już po fajerwerkach? Nie, jeszcze nie. Oglądajcie fajerwerki, dzieci. Ale czadowo. <laughs> Super. Świetnie. O nie, mamy tylko jeden dzień. Jeden dzień, więc w następnym odcinku będzie impreza urodzinowa. Już się nie mogę doczekać. Już się nie mogę uczekać imprezki. Ta, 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 ta. Będzie happy birthday. Czy, czy, czy on się właśnie rozebrał do naga? Co? Czemu on zwiewa w ogóle? Jaki, jaki gościu? Ach, nago sobie biega. Dobra, wracamy do domu, bo nam ten zmarznie, Kacperek. A co on zrobił w ogóle? Co tu się zrobiło? Jak to możliwe? Nie no. <laughs> Takie tam wiecie. O, wracamy do domciu. Leć, bierz dzieciaki, bo musimy iść zaraz spać. Więc wracamy do domu, bo niedługo impreza urodzinowa. Dobra, super. Kaczuszki, kaczuszki, gąski, gąski do domu. Idzie jedna gąska. Gdzie reszta gąsek? Gąski. Gąski. Nathan ma wkrótce urodziny. No to już wiem, że Nathan ma wkrótce urodziny. Wszyscy mają wkrótce urodzinki. Chociaż Maja ma za... A nie, też ma jedno. O, Weronika ma dwa. Na sto procent. A Filip ma w ogóle też dwa. <laughs> Anela też dwa. Ta ostatnia trójka po prostu, wiecie. Później się urodziła, po północy. <laughs> Dobre, dobre. E, dobra, smrodki, zobaczymy, jak wy tam wyglądacie. Wszyscy raczej chcą iść spać, więc czas na sen. Zapraszamy do łóżeczek po kolei. Chociaż nie, nie, nie. Ty jeszcze chodź zjesz, koleżanko, żeby mi potem rano nie było płaczu. Żeby mi potem rano nie było płaczu, że ktoś jest głodny, więc kto ma zjeść teraz, to zje teraz. Jeszcze szybciutko przed snem. Ty możesz iść spać, a idziesz nawet spać. I ty też możesz iść spać. A kto ma zjeść, ten zje. Yy, a tata też idzie spać. Także kto tutaj je, to sobie je.
Zapraszam jeszcze na jedzenie, a poprzebieramy się już jutro. Jak wstaniecie, to pieluszki posprzątamy. Chyba dzisiaj w ogóle powinna przyjść już pani pokojówka, mam nadzieję. Nie, nie musisz e, sobie. Możesz iść spać po prostu. Nie musisz robić drzemki. Odsapnijcie sobie po tym wyczerpującym spac- e, po tym wyczerpującym spacerze. Dobra, najedzona? Nie, jeszcze jecie, ok. Dobra, czyli wasza trójka tutaj je. Spoko. To przyspieszę sobie troszkę, żeby was nie przynudzać tym jedzeniem. I jak już zjedzą, no to idziemy spać. Szybciuteńko. Okej, mamy pierwszą, która zjadła. Także dobranoc. A ty idź tutaj spać, skoro już nasmrodziłeś na tym łóżku, to gdzie będziesz na kolejne szedł? Wszyscy idziemy spać. Myszki, myszki. O, i deszczyk zaczął padać. Także jutro będziemy musieli na pewno poogarniać dużo kąpieli. <laughs> Oczywiście. No i, i już szykować się do imprezy urodzinowej. Dobra, moi kochani. Rodzinka śpi, wszyscy śpią. Dzisiaj taki będzie krótszy odcinek, wszyscy padnięci. O nie, już ktoś wstał. Nie, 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 kochanie, idziemy spać. Dobra, no to weź sobie zjedz. A, nie masz co zjeść. To jeszcze poczekajcie chwilkę. <laughs> Idzie, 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 idzie. Nie, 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 chodź zjeść. Także zjedz sobie. Szybciutko, a potem idziemy spać, młody. Jeszcze poczekamy, żeby on sobie zjadł. No i co, ty nie idziesz spać? A, a gdzie ty idziesz zjeść? Gdzieś tu wędruje, słuchajcie. Gdzieś wędruje. Chyba mu nie smakuje to jedzenie. Albo jest jakieś zepsute. Dobra, musimy dać tacie trochę pospać, więc chociaż się zdrzemnij. Tak zrobimy. No wszystkie dzieciaki teraz muszą budzić ojca. Przecież on musi trochę odespać od was. Dajcie mu jeszcze chwilkę. Okej, to położymy ich chociaż na drzemkę. Może to się uda.
No, kładziemy się, kładziemy. No dobra, zatrzymam sobie gierkę, żeby już te nasze smrody nam nie powstawały. Nie będę już dzisiaj Was trzymać, ponieważ nie chcę, żeby dzisiaj doszło właśnie do tych urodzinek. Także na dzisiaj to już koniec. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. I widzimy się już w następnym odcinku, w ostatnim odcinku wyzwania. Już nie mogę się doczekać. Będą urodziny, będą urodziny naszej całej siódemki. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa!